Działo z internetem, więc już jestem, wskakuję na kanał Fundacja Przytulny Domek, gdzie od jakiegoś czasu pojawiają się myśli przytulne, myśli, które mają za zadanie wesprzeć w codzienności, zatrzymać w tej codzienności, skłonić do refleksji albo po prostu od tak przytulić słowem. A niedawno usłyszałam takie zdanie: świata nie zbawisz. No właśnie, ale zanim świata nie zbawimy i rozwinę temat, to tylko powiem, że dzisiaj to jest 2021 dzień, kiedy myśli codziennie pojawiają się na żywo. Wcześniej na Facebooku, Fundacja Przytulny Domek, teraz właśnie tutaj. A dzisiaj mamy piątek, 17 października 2025 roku. I właśnie nawiązując do tego zdania, które już powiedziałam i które jest w tytule myśli przytulnych, że świata nie zbawisz, to co to znaczy i co stoi za tym powiedzeniem? Są ludzie, którzy nastawieni są na siebie, na swoje ego, na swój egocentryzm. Są też tacy, którzy są narcystyczni, którzy zagrabiają wokół siebie uwagę i robią w to taki niedobry sposób. Ale też są tacy wśród nas, którzy chcieliby pomagać i dać swoje serce na dłoni, być taką osobą, która jest wspierająca. No i właśnie w takich momentach, kiedy spotykamy ludzi empatycznych, spotykamy ludzi, którzy chcą pomagać, to warto też pamiętać, żeby nie za dużo czerpać z tej pomocy i z energii, a te osoby właśnie, które są tak nastawione na pomaganie, warto, aby pamiętały o sobie, żeby nie dać z siebie za dużo, żeby też potrafiły przyjmować pomoc od innych osób. Bo w budowaniu relacji na co dzień potrzebna też jest szczerość we wszystkim, co robimy i co mówimy, i autentyczność. I dobrze, że są tacy, którzy są nastawieni na siebie, bo to też pokazuje, jak bardzo świat jest różny. Dobrze, że są też wśród nas tacy, którzy właśnie pomagają. Natomiast czasem jest tak, że nie jesteśmy w stanie pomóc komuś, kto tej pomocy nie chce. I dobrze byłoby przyjąć taką postawę, że wszystkim nie jesteśmy też w stanie pomóc, bo też nie każdy jest otwarty na tę pomoc, którą możemy ofiarować. No i warto też zachować zdrowy rozsądek, warto też mieć taką równowagę wewnętrzną w tym, że pomagamy innym, No właśnie, żeby nie zagubić siebie w tej swojej takiej codzienności i w swoich rozwoju swojej osobowości i tego potencjału, który mamy w sobie. Wszystkiego dobrego, myśli przytulne, 3-4 minutki, tak codziennie. Dzisiaj o tym, że świata nie zbawimy, że możemy pomagać i to jest dobre, że pomagamy i dobrze jest pomagać. Natomiast też trzeba akceptować to i odpuszczać brak gotowości na przyjęcie przez kogoś pomocy, choć możemy też starać się przekonywać do tego, aby ten ktoś, jak wiemy, że nasza pomoc jest potrzebna, tę pomoc przyjął. Cześć, witam. Myśli tak króciutko, 3-4 minutki, ja już kończę. Jeśli masz ochotę posłuchać, co się zadziało wcześniej, to zachęcam Cię do odsłuchania, czy poprzednich live'ów, które codziennie się pojawiają w przestrzeni przytulnego domku, to zapraszam. A ja Tobie życzę jeszcze wszystkiego dobrego na nadchodzący weekend październikowy.